Podnieście do góry.
Burmistrza Ciechowa i małego burmistrza zapraszamy na scenę.
Prosimy tu bliżej przed scenę, chodźcie, tak pięknie wyglądacie w tych strojach krakowskich. Zespół pieśni i tańca Bolęcina. Gorące brawa dla wszystkich. Witamy cały korowód dziesiątej Bajkolandii.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na dziesiątej jubileuszowej Bajkolandii, czyli radosnym święcie dzieci, które w naszym mieście organizowane jest od dwa tysiące jedenastego roku. Witamy bardzo serdecznie pana Tomasza Żaka, burmistrza Andrychowa, który objął honorowy patronat nad dzisiejszym wydarzeniem. Witamy bardzo serdecznie radnych Rady Miejskiej w Andrychowie oraz przedstawicieli Urzędu Miejskiego w Andrychowie. Witamy reprezentantów powiatu wadowickiego, pana Eugeniusza Kurdasa, starostę wadowickiego oraz panią Beatę Smolec, wicestarostę. Witamy także reprezentantów firm i instytucji wspierających realizację Bajkolandii.
Gorące brawa.
Szczególnie chcielibyśmy jednak powitać naszego nowego dziecięcego włodarza miasta, Piotra Szatana, który już za chwilę przejmie władzę i zostanie burmistrzem Andrychowa na czas Bajkolandii. To właśnie Piotruś, wielkie brawa. <laughs> To właśnie Piotruś wygrał konkurs na małego burmistrza organizowany przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Andrychowie, tworząc najlepszą pocztówkę pod tytułem Pozdrowienia z Andrychowa. Panie burmistrzu Tomaszu, bardzo proszę o oficjalne otwarcie Bajkolandii oraz przekazanie kluczy do bram miasta małemu burmistrzowi.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. To już dziesiąty rok. Dziesiąta jubileuszowa Bajkolandia, czyli władzę w mieście przejmują dzieci i młodzież. Bardzo się cieszę, że to już jest tradycja naszej gminy. Dziękuję wszystkim, którzy startują w eliminacjach, czyli biorą udział i wykonują te prace, które są zadane, żeby zostać tym małym, nowym dziecięcym burmistrzem. W tym roku udało się to Piotrowi Szatanowi, który, tak jak tu wcześniej było powiedziane, wykonał najlepszą pracę i najlepszą pocztówkę z Andrychowa. Brawa dla niego oczywiście.
Możesz się uśmiechnąć. Uśmiechnij się. To ma być radość, to ma być święto. Święto dzieci z naszej gminy i nie tylko. Drodzy Państwo, no cóż, nie powiem, że e, się smucę, że oddaję władzę, wręcz przeciwnie. To będzie pierwsze moje popołudnie, gdzie będę miał takiego wspaniałego zastępcę, który przejmuje władzę na czas Bajkolandii. Piotrze, dziel, rządź sprawiedliwie. Ku chwale i dobrobyt, żeby dobrobyt w Andrychowie zagościł. Przekazuję Ci ten klucz na czas Bajkolandii. Brawa! No, burmistrz jest mało, że tak powiem, e, tak, tak, tak. Dopiero się przyzwyczaja, na razie musi się oswoić ze swoją rolą, ale jestem pewny, że władzę oddaje w dobre ręce. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Piotrze, czy Bajkolandia jest już oficjalnie otwarta? Tak. Zatem Bajkolandię już oficjalnie rozpoczęliśmy. Życzymy małemu burmistrzowi dużo radości z władzy, którą dzisiaj posiadł.
Gorące brawa dla obu burmistrzów.